Dzień dobry, witam Was w kolejny poniedziałek. Tym razem chciałabym opowiedzieć Wam o siedmiu ciekawostkach związanych z dawną obrzędowością. Siedmiu ciekawostkach, które zaczerpnęłam z książki Leonarda Pełki Rytuały, obrzędy, święta od czasów słowiańskich po wiek dwudziesty. Dlaczego właśnie siedem ciekawostek? Ano dlatego, że siódemka uważana jest przecież za liczbę szczęśliwą, więc dlaczego nie? Dopiero po przedstawieniu Wam tych siedmiu ciekawostek przejdę do omówienia moich wrażeń z lektury właśnie tej publikacji. Mam oczywiście nadzieję, że dzięki temu dzisiejszemu filmikowi dowiecie się czegoś nowego i może zainteresujecie dawną obrzędowością, która była popularna na Waszym terenie, w Waszej okolicy. Ruszamy. Wielkanoc za pasem, więc zacznijmy od obrzędu wielkanocnego. Jeśli nigdy nie słyszeliście o siudej babie, nadstawcie uszu, szczególnie jeżeli jesteście młodą panną. W poniedziałek wielkanocny, współcześnie głównie w podkrakowskich wsiach, i to nie wszystkich, ulicami od domu do domu przechadza się siuda baba. Siuda baba, czyli mężczyzna przebrany za dość zaniedbaną kobietę, dlatego że ma na sobie jakieś obszarpane ubrania, korale, ale to jednak obszarpane ubrania wysuwają się na plan pierwszy, no i co najważniejsze, jest usmarowany, pobrudzony sadzą. Razem z kilkoma pobratymcami, chyba można powiedzieć pobratymcami, z których jeden przebrany jest za cygana, często kilku także za krakowiaków. Właśnie podchodzi od domu do domu, zbiera datki, ale też młode panny smaruje sadzą. Dodam jeszcze, że według badaczy obrzęd ten nawiązuje do słowiańskiego obrzędu wypędzania, odpędzania zimy. Środa Popielcowa jest dniem rozpoczynającym Wielki Post. Jak przebiega współcześnie? Ano wierni wybierają się do kościoła i w tym kościele ksiądz posypuje ich głowy popiołem. Jak się okazuje, w osiemnastym wieku tego sypania popiołem w Środę Popielcową było więcej, czasami nawet znacznie więcej. Obrzęd posypywania głów popiołem wywędrował bowiem w osiemnastym wieku z kościołów i stanowił przedłużenie takiej zapustnej swawoli. Głównie młodzież y, okładała się takimi woreczkami z popiołem po głowach, a czasami wręcz wysypywała sobie na głowy misy wypełnione popiołem. Dodatkowo w Środę Popielcową zdarzało się, że na plecach przypinano sobie, do pleców przypinano sobie różne przedmioty, głównie pannom czy kawalerom, i te przedmioty miały przypominać im o tym, że chyba słabo działali w tym minionym już karnawale, dlatego że wciąż pozostają albo w stanie panieńskim, albo w stanie kawalerskim. Kacper, Melchior, Baltazar. Wiadomo, trzej królowie, którzy przybyli do stajenki betlejemskiej.
Ciekawi mnie jednak, czy wiecie, kim był migdałowy król. Zwyczaj wybierania migdałowego króla przyjął się w Polsce w szesnastym wieku. Przywędrował do nas oczywiście z Europy Zachodniej, gdzie był szalenie popularny. Z tym, że jeszcze przy okazji nadmienię, że to nie było tak, że on był popularny po pierwsze w całej Polsce, a po drugie we wszystkich Stanach. Głównie interesował się nim stan szlachecki, arystokracja, popularny był też w takich miejskich salonikach. Żeby wybrać migdałowego króla, należało najpierw przygotować takie ciasto rogate, czyli właściwie słodkie rożki. W jednym z takich rożków znajdował się migdał. Kto podczas zabawy trafił na taki rożek z migdałem, zostawał migdałowym królem. Zdarzało się, że czasami do pary migdałowemu królowi dobierano także na tej samej zasadzie migdałową królową. Szczególnie dawniej z taką wyjątkową intensywnością święcono z okazji różnych świąt w kościołach rozmaite przedmioty. Trzeci dzień lutego to dzień świętego Błażeja, który uznawany jest za patrona bólu gardła, właściwie za świętego, który może ten ból gardła uśmierzyć. W związku z tym właśnie w dzień jego święta, czyli trzeciego lutego, do kościołów przynoszono jabłka, którymi można było zajadać się później po poświęceniu w przypadku bólu gardła. Dodatkowo tego dnia święcono także specjalne świece nazywane błażejkami. W przypadku bólu gardła wystarczyło wtedy przyłożyć takie świece do gardła i podobnież ból ustępował. Zdarzało się, że księża już w kościele związywali błażejki na krzyż i pocierali nimi podbródki wiernych. Ścięcie mięsopusta w średniowieczu i ścięcie śmierci w dziewiętnastym wieku. Jestem bardzo ciekawa, czy coś na ten temat obiło się Wam o uszy. Jeśli nie, już tłumaczę. Zarówno jedno, jak i drugie to obrzęd związany z ostatnimi dniami karnawału. Zaczniemy sobie od obrzędu ścięcia śmierci. Mianowicie wybierano wysokiego, raczej szczupłego mężczyznę, ubierano go jak śmierć, czyli nakładano na niego coś jasnego, pewnie prześcieradło i na jego głowie, ponad tym prześcieradłem, montowano bardzo często drewnianą głowę śmierci. Kilku śmiałków łapało taką śmierć, krępowało, obwiązywało i prowadziło przed sąd. Kto sądził? No sądził oczywiście ktoś ważny w gromadzie, na przykład wójt. Wyrok śmierci był jedynym słusznym wyrokiem i wtedy taką śmierć z hałasem, z rumorem prowadzono na miejsce egzekucji. W trakcie tego pochodu niektórzy przebierali się też za diabły i takimi kołatkami Czy, czynili wielki hałas. Pozwólcie, że przeczytam Wam taki fragment. Potem kat rzucał śmierć na kolana i ścinał jej głowę. Gdy drewniana głowa spadła ze stukotem na pomost, wysypywał z niej popiół, spod prześcieradła wyskakiwał kot, niby dusza śmierci, a za uciekającym wyrostki rzucali kamieniami. Trupa śmierci wkładano na sanie, a chłopcy wieźli go wśród przeraźliwego klekotu kołatek z powrotem do wójta, niejako na świadectwo, że wyrok został wykonany. Potem aktorzy tego widowiska szli do karczmy, by tam hulaszczą stypą uczcić zgon śmierci. Jak to z kolei było z mięsopustem? No podobnie. Również ścinano tego mięsopusta i było to takie symboliczne pożegnanie się z mięsem na okres Wielkiego Postu. Przenieśmy się teraz do czasów zamierzchłych i przyglądnijmy się przez chwilę fragmentowi starosłowiańskiego obrzędu zawierania związku małżeńskiego. Znajdujemy się w momencie, w którym orszak ślubny przemierza drogę od domu pana młodego do domu panny młodej. Twarz panny młodej jest zasłonięta po to, żeby uniknęła uroków złych duchów, a dodatkowo z tego samego powodu inni ludzie uczestniczący w tym pochodzie robią wrzawę, hałas też, żeby te złe duchy odpędzić. Nas interesuje jednak najbardziej ten moment, w którym pan młody bierze pannę młodą na ręce i przenosi ją przez próg. Dlaczego on ją przez ten próg przenosi? Ano dlatego, że próg był, wierzono, że ten próg był takim ulubionym miejscem, w którym przebywały opiekuńcze duchy domowe. Po przeniesieniu panny młodej przez próg, ona musiała wykonać bardzo ważną czynność. Musiała przedstawić się tym opiekuńczym duchom i musiała im coś ofiarować. Było to o tyle ważne, że jeżeli coś poszłoby nie tak, mogłoby się okazać, że kobieta będzie bezpłodna, dlatego że wierzono, że te dusze opiekuńcze wpływają także na płodność. Przed wiekami, przed chrystianizacją naszych ziem, w okolicach obecnego Bożego Narodzenia obchodzono święto godowe. Może zresztą słyszeliście kiedyś o szczodrych godach. Święto to było bardzo silnie związane z kultem przodków i ten kult przodków w pewnym stopniu do tego, do tych naszych obchodów Bożego Narodzenia przeniknął. Na przykład takie miejsce, które pozostawiamy puste przy wigilijnym stole, no według nas współcześnie jest to miejsce dla zbłąkanego wędrowca, ale jeszcze w dziewiętnastym wieku było to miejsce w wielu domach pozostawiane duszom przodków. Nie kładziono także na stole wigilijnym przedmiotów wykonanych z żelaza, żeby tych dusz przodków nie odpędzić. Te dusze przodków pozostawały ze świętującymi przez cały okres świąteczny, no a kiedy okres świąteczny się kończył, trzeba było je jakoś odpędzić. Stąd czyniono rumor, czyniono hałas, czasami kropiono już w późniejszych wiekach, wiadomo, Kropiono obejście wodą święconą, okadzano to obejście. Te wszystkie działania miały na celu odpędzenie tych dusz zmarłych po to, żeby nie szkodzili osobom żyjącym, żeby nie mieszali w tym toczącym się życiu. To była już ostatnia z przygotowanych przeze mnie ciekawostek. Oczywiście mam nadzieję, że zainspirowałam Was może do takich poszukiwań już na własną rękę i że powiedziałam o czymś, o czym nie mieliście do tej pory pojęcia. Teraz chciałabym opowiedzieć Wam krótko o moich wrażeniach z lektury książki Leonarda Pełki Rytuały, obrzędy, święta od czasów słowiańskich po wiek dwudziesty. Moje wydanie tej książki zostało przygotowane przez wydawnictwo Replika w serii Wierzenia i Zwyczaje i od razu muszę Wam powiedzieć, nie dajcie się zwieść okładce, dlatego że okładka tego wydania według mnie świetnie sprawdziłaby się w przypadku książki fantasy, niekoniecznie w przypadku publikacji właśnie Leonarda Pełki, publikacji o charakterze jednak mocno naukowym. Szczególnie mocno naukowy jest pierwszy rozdział tej książki, w którym Leonard Pełka porusza, porusza kwestię samej metodologii, więc jeżeli ktoś kupi tę książkę spodziewając się znaleźć w niej lekko i przyjemnie podany, no okładka też nam tutaj sugeruje temat słowiańskości, no to może być zawiedziony. Zawiedziony będzie też czytelnik, który nie zdaje sobie sprawy z tego, że ta publikacja po raz pierwszy została wydana w połowie lat osiemdziesiątych, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, więc siłą rzeczy autor na tych latach osiemdziesiątych w opisywaniu obrzędów się zatrzymał. Jeszcze pozwólcie, że przez chwilę zatrzymam się na tym konkretnym wydaniu, dlatego że okładka okładką, okładkę można przeżyć, ale uważam za duży błąd wydawcy niepoinformowanie czytelnika tutaj z przodu o tym, w którym roku ta książka została po raz pierwszy wydana. W niej jest całkiem sporo socjalizmu. On nie razi w oczy, mnie nie raził w oczy, ale też ja miałam świadomość, że to jest książka z lat osiemdziesiątych, a nie coś współczesnego. Po drugie, brakowało mi tutaj bibliografii na końcu. Ja rozumiem, że w pierwszym wydaniu mogło jej nie być, ale no wydając po, książkę po latach można pokusić się o dodanie takiej bibliografii z tyłu, bo ona niezwykle ułatwia poszukiwania. A ja też dodatkowo lubię przeglądać sobie bibliografię, dlatego że w nich często znajduję jakieś pozycje, które, które wpisuję sobie na listę do przeczytania. Znalazło się też kilka literówek, ale powiedzmy, że na to jestem w stanie przymknąć oko. Natomiast raziła mnie jeszcze jedna rzecz, mianowicie co jakiś czas pojawiają się tutaj ilustracje. Te ilustracje nie są podpisane, a może inaczej, one są podpisane, ale Ten podpis nie, wniś, nie wnosi do nich nic, czego ja bym nie widziała. Na przykład mamy tutaj jakiś obraz podpisany kolędnicy wiejscy, gdzie ja no wyraźnie widzę tutaj kolędników wiejskich, ale niestety nie wiem, kto jest autorem tego obrazu. W innym miejscu obraz jest podpisany, ale to raczej zdarza się sporadycznie. Niektóre ilustracje nie są podpisane w ogóle. Jeśli jedynie słuchacie mojego głosu, to teraz jest dobry moment na to, żeby też na mnie spojrzeć, a właściwie nie na mnie, tylko na spis treści, który Wam wyświetlam, bo świadomość tego, co się w tym spisie treści znajduje, może pomóc Wam uniknąć pewnego rozczarowania. To jest publikacja zorganizowana w sposób iście naukowy. Pierwszy rozdział, obrzędowość jako zjawisko społeczno-kulturowe, to jest rozdział, w którym Leonard Pełka porusza, porusza kwestię metodologii. Mnie to zainteresowało, ale to nie znaczy, że będzie interesowało każdego. Zainteresowała mnie różnica między zwyczajem, obrzędem, obyczajem, świętem, czy też Leonard Pełka porusza kwestię tutaj zabawy. Mianowicie okazuje się, że obyczaj w przeciwieństwie do zwyczaju ma charakter normatywny. To znaczy, że jeśli nie będziemy danego obyczaju przestrzegać, to społeczeństwo, jakaś grupa, w której jesteśmy, wyciągnie z tego konsekwencje wynikające z naszej przynależności do określonej grupy, określonej wspólnoty. No przypomnijcie sobie chociażby Jagnę z Chłopów, czy bohatera Konopielki, który zapytany o to, czy jest Białorusinem, czy Polakiem, odpowiedział, że on jest po prostu tutejszy. I to właśnie pokazuje na taką zamkniętą wspólnotę, w której on funkcjonował. I właśnie przekroczenie takich utartych obyczajów, odstąpienie od nich, od nich generowało naganę, karę, niezadowolenie społeczne. Takim rozdziałem, który zdecydowanie wzbudził moje największe zainteresowanie, był rozdział drugi, Rodowody i ścieżki przeobrażeń obrzędowości polskiej, dlatego że tam Leonard Pełka nawiązuje do obrzędowości starosłowiańskiej, obrzędowości szlacheckich, mieszczańskich, obrzędowości życia rodzinnego. Mówi też o dwóch modelach rodzimej obrzędowości polskiej i uwarunkowaniach ich przeobrażeń. Także widzicie, że ta obrzędowość starosłowiańska zajmuje tutaj jedynie jeden z podrozdziałów, więc to nie jest tak, że dowiecie się z tej książki nie wiadomo ile na temat dawnych obyczajów, czy tych słowiańskich, czy zresztą też tych z siedemnastego, czy z osiemnastego wieku. Ta książka ma dwieście pięćdziesiąt stron. No na dwustu pięćdziesięciu stronach nikt nie jest w stanie szczegółowo omówić wszystkich obyczajów, ale Leonard Pełka doskonale zdaje sobie z tego sprawę i też rozpoczynając jeden z rozdziałów, on wprost mówi o tym, że jedynie naszkicował pewien obraz. Jeżeli jesteście zainteresowani obrzędowością dotyczącą jakiejś konkretnej sfery życia ludzkiego albo jakichś konkretnych czasów, to lepiej poszukajcie publikacji, która będzie traktow- traktowała typowo o niej. Tak już troszeczkę podsumowując, po pierwsze polecam te publikacje osobom, które są zainteresowane dawnymi zwyczajami, dawnymi obrzędami, ale nie czytały jeszcze na ich temat wielu książek, wielu opracowań. To jest dla nich temat nowy. Wtedy na pewno tutaj znajdą sporo takich nowych smaczków i właśnie tak te smaczki zachęcą je do dalszych poszukiwań. A po drugie, tę książkę polecałabym też osobom, które interesują się zwyczajami socjalistycznymi. Dlatego, że Leonard Pełka zatrzymał się tutaj na latach osiemdziesiątych i to właściwie nie tylko zatrzymał, bo ten socjalizm pojawia się w rozdziale pierwszym, kiedy na przykład Leonard Pełka powołuje się na Karola Marksa, przytaczając jeden z cytatów. To nie jest cytat rażący, właściwie tutaj pasuje całkiem nieźle. Co jakiś czas w całej książce pojawiają się wspomnienia, czy to o święcie odrodzenia Polski, a ostatni rozdział, rozdział trzeci, Święta i rytuały polskie do końca dwudziestego wieku, już mocno jest osadzony w socjalizmie. Albo ja odniosłam takie wrażenie, albo takie było zamierzenie Leonarda Pełki, ale wydaje mi się, że Leonard Pełka tutaj ten socjalizm trochę chwali. Niemniej, jeżeli zdajemy sobie sprawę, że to jest książka napisana w latach osiemdziesiątych, to to też ma pewien urok. Powitanie noworocznego dnia ma miejsce na balach i zabawach sylwestrowych, jak też na młodzieżowych prywatkach i w kameralnych kręgach rodzinno-towarzyskich. Inauguracją tego wieczoru jest przekazanie drogą telewizyjno-radiową pozdrowień i życzeń dla narodu od przewodniczącego Rady Państwa. No właśnie to są te, tego typu smaczki, ale one pokazują nam, jak ta polska obrzędowość prezentowała się w latach osiemdziesiątych. No siłą rzeczy nie ma tutaj mowy o obchodach Halloween albo o obchodach walentynek, dlatego że Halloween na dobrą sprawę dopiero gdzieś tam do nas docierają do tych większych miast, a walentynki stały się popularne w latach dziewięćdziesiątych, może nawet dopiero w latach dwutysięcznych. No jedno jest pewne, ta książka Leonarda Pełki, Rytuały, obrzędy, święta od czasów słowiańskich po wiek dwudziesty, otworzyła mi oczy na to, że o tej obrzędowości, o tych zwyczajach współczesnych można pisać i można czytać. Jakoś do tej pory cały czas y, Trafiałam na książki, które traktowały o zwyczajach obrzędowości albo czasów słowiańskich, albo gdzieś tam wieku dziewiętnastego czy po-, początku wieku dwudziestego, a tutaj miałam przedstawioną pięknie taką obrzędowość socjalistyczną. To było ciekawe doświadczenie i chociażby z tego powodu właściwie ja tę książkę mogę Wam polecić. Polecam też, tak jak powiedziałam wcześniej, jeśli nie czytaliście jeszcze publikacji poświęconych właśnie obrzędowości na tych naszych terenach. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tematyką tego dzisiejszego odcinka. Jeśli nawet nie zainteresowałam Was tą konkretną książką Leonarda Pełki, to mam nadzieję, że przekazałam was, Wam jakąś ciekawostkę dotyczącą tej naszej obrzędowości, która już z Wami zostanie. W komentarzu koniecznie dajcie mi znać, czy któryś z przedstawionych przeze mnie obrzędów był znany Wam już wcześniej, albo który nie był Wam znany. No i dajcie mi też znać o tym, czy w Waszej okolicy wraca się do takich starych obrzędów. Wiem, że w niektórych wsiach czy miastach pojawiają się jakieś korowody, czy na Wielkanoc, czy w okolicach Bożego Narodzenia, czy z jakiejś innej okazji, a może po prostu takim najważniejszym wydarzeniem w Waszej okolicy są dożynki. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek, w kolejnym, mam nadzieję, ciekawym filmie.